Prognoza pogody na najbliższe dni zapewni nam dość nieprzyjemną aurę. Instytut Meteorologii i Gospodarki Wodnej wydał już żółte ostrzeżenia dla niektórych regionów w kraju. Tam sytuacja może być dramatyczna. Polacy powinni przygotować się na znaczne utrudnienia. Prognoza pogody na najbliższe dni zapowiada się wyjątkowo niekorzystnie. Polacy powinni przygotować się na kolejną porcję bardzo intensywnych opadów. Instytut Meteorologii i Gospodarki Wodnej wydał żółte alerty pogodowe dla niektórych regionów w kraju. Sytuacja zrobi się poważna, lepiej się przygotować. Prognoza pogody będzie wyjątkowo niekorzystna w ciągu najbliższych dni. Żółte ostrzeżenia dla wybranych województw. Instytut Meteorologii i Gospodarki Wodnej wydał alarmy pierwszego stopnia dla południowych regionów kraju. W ciągu najbliższych kilku dni prognoza pogody nie zapowiada się korzystnie. Możemy spodziewać się dużych ilości opadów deszczu oraz chłodnych temperatur. Od piątku zacznie się jednak nieco ocieplać, z kolei w weekend na termometrach może pokazać się nawet 27 stopni Celsjusza. Synoptycy IMGW wydali ostrzeżenia pierwszego stopnia przed intensywnymi opadami deszczu na południu kraju. Alarmami zostały objęte województwa podkarpackie, z wyłączeniem powiatów znajdujących się na północnym wschodzie, małopolskie, bez powiatów w północnej części regionu, śląskie, powiaty, żywiecki, cieszyński, bielski, Bielsko-Biała, pszczyński, bieruńsko-lędziński, Jaworzno, Sosnowiec, Mysłowice, Katowice, Mikołowski, Rybnicki, Rybnik, Wodzisławski oraz Jastrzębie-Zdrój. W tych regionach możemy spodziewać się opadów deszczu o natężeniu umiarkowanym. Wysokość opadów, jaką przewidują synoptycy, to od 30 do 50 litrów wody na metr kwadratowy.
Alarmy rozpoczynają obowiązywać we wtorek od godziny 23 do czwartku do godziny 10:00. 2, 3. Ostrzeżenie meteorologiczne pierwszego stopnia według definicji Instytutu Meteorologii i Gospodarki Wodnej oznacza, że warunki pogodowe sprzyjać będą wystąpieniu niebezpiecznych zjawisk meteorologicznych, które mogą powodować straty materialne, a nawet zagrożenia zdrowia i życia. W związku z tym powinniśmy się spodziewać utrudnień wynikających z działań w obszarze wystąpienia zagrożenia oraz opóźnień spowodowanych utrudnieniami w ruchu drogowym czy zakłóceń w przebiegu imprez plenerowych. Źródło: TVN Meteo.